Hmm, oto jestem. Tofi, słyszałem słowo spacer? O, a co to za miejsce? Znam takie jedno miejsce w Grudziądzu. Hmm, gdzie się tobie spodoba? Twojemu pieskowi też. A jest to park. Park Miejski imienia Piotra Janowskiego. Tyle do przejścia. Hmm, a co to? Leśniczówka. Tu coś przekąsisz. Dla mnie też weź. A to wygląda ciekawie. Hmm, świetne miejsce dla dzieci. Jest plac zabaw. A te dziwne pola? O, jest nawet pole do minigolfa. Wolisz rzucać miki czy piłkę? Bo oczywiście razem się bawimy. A to wygląda poważnie. Hmm, coś dla fanów militariów. Zostaniemy pancernym i psem? Ja będę psem. Ale tu ładnie, jest po prostu pięknie. Jest duża fontanna. Gdybym umiał pływać. Hmm. Ptaszki? O, można karmić ptaki z ptasim bufetem. A gdzie psi bufet? To co, wpadasz na spacerek z Spichrzowa kropka p l, studio ilustracji Las Kresek. Grafika dla turystyki.